Jakie są alternatywy dla chirurgicznego liftingu czoła? Możemy pomyśleć w pierwszej kolejności o metodach takich mniej inwazyjnych, czyli jeżeli problemem jest opadanie brwi, to mamy kilka zabiegów medycyny estetycznej, które mogą tą brew podciągnąć troszeczkę do góry. Jest to wypełnienie skroni kwasem hialuronowym przede wszystkim, ponieważ to powoduje, że ten ogon brwi troszeczkę nam się podciąga do góry, a także zastosowanie toksyny botulinowej na te mięśnie, które ściągają nam brew do dołu, czyli na okolice mięśnia okrężnego oka i na okolice gładzizny, ponieważ jeżeli rozluźnimy toksyną botulinową te mięśnie, to brwi unoszą nam się do góry. Jeżeli z kolei problemem jest wysokie czoło, tutaj owszem, lifting czoła może poprawić, może obniżyć to czoło, natomiast u niektórych osób ta linia włosów jest na tyle przesunięta ku tyłowi albo jest na tyle nieregularna, najczęściej ma to miejsce u mężczyzn, że trzeba wykonać albo alternatywną procedurę, czyli na przykład przeszczep włosów, żeby tą linię owłosienia obniżyć, albo często u kobiet, jeżeli ta linia włosów jest właśnie przesunięta daleko, jako taką alternatywą może być obniżenie linii włosów. Jest to zabieg jakby wykonywany ku tyłowi od linii włosów, po to, żeby ściągnąć włosy troszeczkę ku dołowi. Bardzo często celem liftingu brwi mówi się o zastosowaniu nici liftingujących. Ja osobiście nie jestem zwolennikiem nici akurat w tej okolicy twarzy, z tego względu, że mamy bardzo cienkie warstwy tkanek, mamy tam tylko skórę, cienki mięsień, pod spodem jest już kość i te nici bardzo często zarysowują się pod skórą. Inna kwestia to jest sama metoda zakładania nici. Jeżeli nici są zakładane na granicy włosów i czoła, to nawet poprzez takie zebranie nadmiaru skóry, no ten nadmiar skóry gdzieś się musi zgromadzić i zwykle on się gromadzi po prostu na czole, więc u osób, które chodzą z odsłoniętym czołem, będzie to widoczne i może wymagać tego, że tą okolicę trzeba będzie po prostu zasłonić włosami.